Hej, hej drodzy akwaryści, Kuba Jankowski z kanału Aquapasja się kłania. Dziś krótki filmik o zmianie aranżacji w mojej 32. Jak widzicie, aranż w moim większym akwarium się zmienił. Zmienił się z tego powodu, że nurzaniec, który jest już ze mną od września, bardzo się w akwarium rozpanoszył. No i już praktycznie w pewnym momencie nie miałem nad nim kontroli, a trzeba było coś z nim zrobić, żeby go ujarzmić. I cóż, postanowiłem całkowicie zredukować nurzaniec z prawej strony zbiornika i z jego tylnej części. Zostawiłem go tylko tutaj ze strony lewej, patrząc od frontu. Moje duże mikrozorium, które było z tyłu w nurzańcu praktycznie ukryte, widzicie, jak się pięknie rozrosło. Jest kilka liści takich poczerniałych, ale tutaj większość tego mikrozorium to ładne, zdrowe, zielone liście. Nie wiedziałem nawet o ich istnieniu, a jednak one tam w tym gąszczu były, no i teraz na tyle zbiornika robią niezłą robotę. Jak widzicie, rotala różowa, która była kiedyś tutaj na froncie, zakrywa mi ładnie grzałkę i robi z tyłu tło. Cóż jeszcze? Bliżej przedniej szyby mamy mchy i anubias. Tutaj jest gałęzatka. Tu mamy trojeść. I wygląda to, kochani, w ten sposób. Jak widzicie, rośliny bardzo tutaj są zredukowane do kilku gatunków. Nurzaniec, mikrozorium, rotala, mech, anubias. No, o tej trojeści już nie będę wspominał. Dlaczego tak jest? Tak jest, moi drodzy, dlatego, że uważam, iż w tak małym zbiorniku trochę bezsensownym działaniem jest dawanie nie wiadomo ile gatunków roślin. Lepiej ograniczyć się do tego, co rośnie dobrze i niech ta ilość roślin, ilość gatunków roślin jest mniejsza na rzecz tego, aby one ładnie i zdrowo rosły. Wydaje mi się, że teraz ta aranżacja wygląda równie dobrze jak tamta stara aranżacja. Nie jest wcale źle. Tutaj podłoże Benibachi wymieszało się z Manado, tworząc taką ciekawą mozaikę na froncie. Jest sporo korzeni, a ja to bardzo lubię.
Zrobiło się w akwarium jaśniej przez to, że nurzaniec z prawej strony został zredukowany, dociera więcej światła. Wygląda to, wydaje mi się, całkiem, całkiem nieźle. Jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie. Dajcie znać w komentarzach, jak się ta nowa aranżacja wam podoba. Moim zdaniem nie jest źle. Kochani, pozdrawiam was serdecznie, miłego weekendu i trzymajcie się. Hej!